Aslyszałeś? Apple ma zapłacić 95 milionów dolarów, czyli około 400 milionów złotych, w ramach ugody po oskarżeniach o nieautoryzowane nagrywanie rozmów użytkowników przez Siri. Poszkodowani użytkownicy twierdzili, że asystent głosowy aktywował się bez ich wiedzy, nagrywał rozmowy, a następnie na tej podstawie wysyłał dane do reklamodawców, którzy zalewali ich spersonalizowanymi reklamami. Jeden z nich twierdził nawet, że wyświetliły mu się reklamy leczenia po tym, jak rozmawiał na ten temat ze swoim lekarzem. I chociaż Apple nie przyznało się do winy, zgodziło się na ugodę, aby uniknąć długiego procesu sądowego. Poszkodowani użytkownicy mogą otrzymać do 20 dolarów odszkodowania za każde urządzenie z Siri, które posiadali w latach 2014 do 2019. A czy twój telefon podsłuchuje również ciebie?